Przynęta Kickman marki Rapala. Z tą gumą kolejny raz spróbuję zapolować na sandacza. Jestem Wojciech Krzyszczyk, gościu z Haczykowa. Smukły korpus. Bardzo ciekawa płetwa ogonowa z takimi drobnymi zaznaczeniami, które na pewno w wodzie wytworzą dodatkową falę hydroakustyczną. I jak podaje producent, brzuch nasączony solą, która w wodzie zostawia smugę, podobno kuszącą nawet ospałe drapieżniki. Kto ogląda moje filmy, wie, że niełatwo mi przebić się przez sumy do sandaczy. Dzisiaj spróbuję z tą fajną gumką zapolować właśnie na mętne okie. Siedzi ryba. I tak wygląda moje sandaczowanie. <laughs> Trzeszczy wszystko. Godzinę później 500 metrów dalej, zobaczcie, jaka to jest ryba. Stanowię, zobaczcie, to jest ryba pięknie. Leć, kolego. Co, link do gumy oczywiście znajdziecie w opisie, a ja na pewno będę jeszcze z nią próbował złowić sandacze. Pozdrawiam.